Siemanko, z tej strony Master Jedi, a to, jak widać, kolejny już odcinek z serii World of Tanks. Zaczynając od rzeczy najważniejszych, muszę wam powiedzieć, że jednak zmieniłem zdanie i odcinki będą nagrywane z powtórek. Więc to jest już powtórka, dlatego nie było widoku z garażu, ale to chyba nikomu nie przeszkadza. No i teraz może coś na temat czołgu. W tej bitwie grałem niemieckim czołgiem średnim szóstego poziomu V K trzy tysiące jeden H. trzy tysiące sześćset jeden H, przepraszam, to jest inny czołg trzy tysiące jeden H. Ale to mniejsza z tym. To jest jeszcze któraś bitwa początkowa z tego czołgu. Nawet mogę powiedzieć, że tak około piąta, tak, no. Dlatego mam tylko trochę lepsze działo, które ma bardzo dobrą penetrację, ale uszkodzenia naprawdę daremne. Ale na, w tej bitwie udało mi się nim coś ugrać. Teraz już zainwestowałem w nową wieżę i prze-, zbieram na lepsze działko. Jak już będę miał lepsze działko, to ten czołg powinien całkiem nieźle sobie radzić. Jak widać, w tej bitwie grałem sobie w Plutonie. Akurat to jest najmniej ważne to, z kim grałem. Mm, ale jak widać, miał czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i szybko zginie, obiecuję wam. Ja też może długo nie pożyję, ale zgarnę kilka fragów. Jak widać, postanowiliśmy sobie zajechać altyre-, artkę wroga. Sorki, że tak próbowałem daremnie wypowiedzieć, ale już trudno. Próbowaliśmy zajechać artkę wroga. I zaraz zobaczycie, że nam się to nawet całkiem nieźle udało. O, tutaj już zbiera pierwsze baty kolega z Plutonu. Ale nic dziwnego, jak się tam wystawił na pierwszy ogień. I zaraz się zacznie chyba prawidłowa akcja z tej bitwy, która będzie przez jakieś dwie minuty, a potem już będzie śmierć. Moja, moja śmierć. O, tutaj mieliśmy grilla. Kolega się nim zajął, jak tutaj krytykiem wykończyłem jednym strzałem. To akurat miałem wyjątkowe szczęście. No i tutaj ktoś strzelił sobie. No i nie przebiłem najpierw pancerza. Aż dziwne. I nie trafiłem! Maksymalny pech! No i tam zginęło jeszcze A dwadzieścia. O, i teraz się skupiłem na Shermanie. Głupio zrobił, że mi się tu wystawił. Nawet mi damage'a nie zadał i zginął. Ładnie go tutaj załatwiłem.
On chyba wykończył pociskiem tego A dwadzieścia, no i na mnie jeszcze musiał przeładować, a ja skorzystałem z okazji i wykończyłem. I go wykończyłem. No i tutaj trochę głupio zrobiłem, że sobie nie przycelowałem, bo właśnie to tak się skończyło. I nie wiem, dlaczego ciągle nie przycelowywałem, tylko tak stałem. No i zbierałem baty od K W dwa. Tutaj dobrze, że się ruszyłem. To jest przykład, szkolny przykład farta. No i teraz daremna śmierć. Wiem, że może odcinek nie był za długi, ale zaprezentowałem całkiem niezłą, jak na początkowe bitwy V-ką. I przez to, że był taki krótki, możecie się spodziewać już w najbliższym czasie nowych odcinków. Tutaj trochę poprzeskakiwałem, ale to teraz nieważne. To było na tyle w tym odcinku. Narka.